Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku zapraszam wszystkich, wszystkich serdecznie do grupy facebookowej prywatnej zamkniętej. Do grupy oczywiście mogą przynależeć wszystkie osoby, ale które subskrybują mój kanał. Wystarczy zasubskrybować mój kanał. Link do grupy facebookowej jest w opisie filmu. Kliknąć w niego, odpowiedzieć na dwa pytania. Ja lub któryś z dwóch administratorów Was zaakceptuje. Zapraszam, moi drodzy, także do mojego Instagrama. Link do Instagrama jest także w opisie filmu oraz na mojego TikToka świeżo założonego. Link do tego TikToka także jest w opisie filmu. Oraz, moi drodzy, serdecznie zapraszam na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l, sklep internetowy dla kolekcjonerów. Zakupicie sobie tam niezbędne lub potrzebne artykuły do prowadzenia swojej kolekcji. A wiadomo, że mamy ciężkie czasy, inflacja i tak dalej. Przyda się zawsze jakiś upust przy zakupach, więc tutaj macie kod Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa, który uprawnia Was do dziesięcioprocentowej bonifikaty przy wpłacie. Oczywiście ten kod wpisujecie w podsumowaniu zakupów i wtedy Wam zostanie odjęte te dziesięć procent. Kod jest oczywiście ważny przez cały rok i jest wielokrotnego użytku. Dobra, moi drodzy, dzisiejszym tematem pieniądz powszechny, czyli moneta trzeciej R P, czyli Rzeczpospolitej Polskiej. Wreszcie wyszła dziesięciogroszówka jakieś dwanaście czy czternaście dni temu, dwa, chyba, chyba tak, dwa tygodnie temu dzisiaj do mnie dotarła. Także, moi drodzy, jest to następny pokaz naszego rządu, poniekąd głupoty, tak. Przy tak dużej inflacji i drożejącym, drożejącymi usługami oraz materiałem, wybijanie nisko nominalnych monet, no trochę bez sensu, tak. dziesięć groszy jeszcze się mieści w granicach opłacalności, ale monety typu grosz dwa i pięć, no to już raczej nie. Ale no co zrobić? Brakuje nam jeszcze, moi drodzy, dwa nominały.
Więc no, rząd razem z Narodowym Bankiem Polskim troszeczkę chyba odpływa. Także, także yy, zostały, tak jak już mówiłem, dwa nominały, dwa i pięć groszy. Yy. No pewnie, pewnie wyjdą, bo jeśli wypuszczono jednego grosza, dlaczego by nie można było wypuścić dwa i pięć, mimo tego, że się to aktualnie nie kalkuluje. Hmm, Chciałbym Wam pokazać, jak słabo, coraz słabiej mennica bije monety. Na przykładzie właśnie tej dziesięciogroszówki, poczekajcie, troszeczkę powiększę. Moi drodzy, przyjrzyjcie się, ile na tej monecie jest mikrorysek. Nie są to mikroryski już z worka, a na, na produkcji samych krążków. Oczywiście z jednej strony się nie dziwię, że tego jest tak mnóstwo na monetach, na monecie. No z tego powodu, że moi drodzy, to jest, jeśli yy, coś nie jest kolekcjonerskiego, to wiadomo, że te krążki spadają jeden na drugi i to nie z małych wysokości. Obijają o, o siebie, a przy już wybijaniu monety te ryski są na tyle głębokie, że po prostu stemple nie potrafią tego wy-, wyprasować, tak można powiedzieć. No jest na nich mnóstwo i moi drodzy, hmm, jeśli chodzi o te woreczki, tak, no ja, ja powtarzam, że okej, no jeśli <laughs> chodzi o te rzadsze roczniki, no to fakt, można na tym dość dużo zarobić, ale wybrać naprawdę znamienite sztuki z takiego worka to już jest naprawdę duży problem. Także mamy już siedem nominałów, mamy pięć, dwa, jeden, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć i jeden grosz w obiegu. Więc moi drodzy, warto, jeśli ktoś kolekcjonuje monety, warto mieć każdy rocznik w swojej kolekcji, gdyż właśnie o to chodzi, żeby kolekcjonować monety w sposób ciągły i jak najbardziej możliwy w osiągnięciu wszystkich monet w stanach pierwszych. Ja wiem, że fajnie się gada, żeby mieć wszystko w stanach pierwszych, gdzie naprawdę niektóre monety potrafią kosmiczne pieniądze kosztować.
Ech, no ale no tak wygląda numizmatyka, no niestety. No i chciałem się przy okazji pochwalić paroma wymianami. Także jeszcze wrócę do tego. Nakłady rocznika dwa tysiące dwudziestego drugiego będziemy znali z początkiem stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także dziesięć groszy powinno być niższym nakładem niż pozostałe monety, ale chyba najniższymi będzie właśnie, jeśli wyjdą, będzie to dwa i pięć groszy. O ile wyjdą. No i tutaj mam, moi drodzy, monety, które kupiłem w ostatnim tygodniu. Bardzo piękne pięć groszy z sześćdziesiątego pierwszego roku. Czekajcie, może zmienię światło na jaśniejsze. Naprawdę nie ma się do czego tutaj przyczepić. Czekajcie, ja spróbuję jeszcze zimnym światłem zrobić. Troszeczkę bije mocno, a chciałbym wam pokazać detal tej monety. Naprawdę ładna pięciogroszówka. Następnie też mam pięć groszy. sześćdziesiąty ósmy, ale teraz zrobię ciepłe światło. <clears throat> Naprawdę rewelacyjne monety. No powiem wam, że za bardzo nie ma się tutaj do czego przyczepić. Monety są niewytarte. Naprawdę w rewelacyjnych stanach. Eee, to jest dziesięć groszy, rocznik siedemdziesiąty pierwszy. Już widzimy na niej patynkę. Czekajcie, znowu zrobię białe światło. <clears throat> No, kupiłem sobie y, tą lampę, dzisiaj przyjechała. Naprawdę teraz y, nagrywanie jest przyjemnością, a nie udręką. dziesięć groszy. Jest małe, delikatne trącenie tutaj. Ale to jest przytarcie, nie jest to rysa. Piękne dziesięć groszy. Rocznik siedemdziesiąty drugi, także dziesięć groszy. Jak widzicie, monety w pełni menicze.
Jakoś majątek te monety nie kosztują, ale moi drodzy, coraz trudniej o mennicze monety aluminiowe P R L u. Nie mówię tu o e, późnym P R L u, ja tu właśnie mówię o tym wczesnym, właśnie z tych lat. E, kupiłem sobie, może wyciągnę, czekajcie, tu już jest spakowane, to jedzie w grading. pięć złotych dwa tysiące czternaście, Solidarność. Tutaj liczę maksymalnie na notę M S sześćdziesiąt sześć. No chyba że będzie grader miał dobry dzień, to może taką dostanie. No ale bardziej tutaj patrzę sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć. Kupiłem dwie. Tu jeszcze jest jedna. Jest jedna. Druga już bardziej w patynce. Widzicie, przypatynowana. Monety są z worka. Nie, przepraszam, nie z worka. Ten pan miał to w rulonach. Nie wiem skąd. No, jak widać, moneta ma trącenia tutaj. To jest maks dla tej noty, dla tej monety nota M S sześćdziesiąt pięć, ale to będzie raczej ciężko uzyskać M S sześćdziesiąt cztery, raczej tutaj na tej monecie zawita. Także to wkładamy z powrotem. Dobra. Udało mi się za pół darmo kupić monetę pięćdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego o nominale sto tysięcy. Moi drodzy, z przesyłką dwadzieścia pięć euro. Jest to sreberko próby dziewięćset. Tego nie pamiętam, ile ona ważyła, ale zaraz wam powiem. Jak widzicie, piękne, nieporys-, piękna, nieporysowana moneta. Moi drodzy, waga tej monety jest to szesnaście i pół grama, próby, yy, srebro próby dziewięćset, nakład sto pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Ta moneta także pojedzie do N G C już niebawem. Naprawdę bardzo ładna moneta.
Te plastyczki to mam oczywiście z N G C, oni mi je przysyłają z, wraz z moimi przesyłkami. Nie, ja tych plastików nie kupuję. Tutaj mam grosze i moi drodzy, aha, jeśli chodzi o te pięciozłotówki na polskich, na polskich portalach, yy, gdzie się sprzedaje te monety, no to trzydzieści czterdzieści złotych widziałem na kup teraz. Nie wiem, nie, nie wiem jak tam w licytacjach. Eee, no ale ja kupiłem jedną za dwa euro. Teraz wam pokażę, bo tutaj są drugie R P. Grosze. Niemcy mają taki właśnie nawyk. Nie wiem skąd to biorą, pewnie ze starych klaserów. Wsadzają do tego badziewia monety. Ciężko to później wydobyć. Także no jest problem z, z wyciąganiem tego dziadostwa. Z tego dziadostwa, <laughs> nie tego dziadostwa. Czekajcie, jeszcze mam dwie. No i powiem wam, że tu mi się akurat udało w dobrej cenie kupić te dwa grosze. Jeszcze tu jest groszóweczka. To zaczniemy od tej groszóweczki. Oj, nie uciekaj. W bardzo pięknym stanie. Jeden grosz, dwudziesty siódmy rok. Czekajcie, zrobię troszeczkę e, inne światło. Zrobimy white, żeby było widać kolor tej monety. Moneta jest, wy widzicie w sumie żółć, a ja widzę bardziej, bardziej czerwień. No ale taki grosik, moi drodzy, w takim stanie, jest to stan oczywiście pierwszy, taki grosik w naszym śmiesznym, e, jak się mówi, katalogu, jest to trzysta złotych. E, no ciężko mi powiedzieć, e, czy w aukcjach, bo nie sprawdzałem, dałoby się to kupić za takie pieniądze. Pewnie tak, ale na kup teraz, jeśli chodzi o tą monetę, to wiedziałem, że potrafi sporo kosztować. <clears throat> To jest grosik. Teraz bardzo piękne dwa grosze dwudziesty siódmy. Czekajcie chwileczkę. Jedynie co bym mógł się <clears throat> do czego tu przyczepić na tej monecie. Są to, moi drodzy, tutaj te kitka. Nie wiem, czy to jest po prostu wytarte, czy po prostu ten stempelek, który wybijał tą dwugroszówkę, się w tym miejscu przytkał. No nie mam pojęcia. Moneta w bardzo dobrej kondycji. Bardzo ładna. Za to zapłaciłem, za te pięć monet razem pięćdziesiąt pięć euro. <clears throat> Grosik z dwudziestego ósmego, moi drodzy. Jest to mniejszy nakład jak rocznik dwudziesty siódmy. No i jest tańsza o parę tam złotych od rocznika dwudziestego siódmego. Naprawdę stan mega. Moneta też nosi kolor, można powiedzieć, czerwono-purpurowy. Jak tak się przyglądam, zresztą powinniście też to zauważyć w tym miejscu. Jest to inny kolor. Rocznik dwudziesty ósmy, dwa grosze. Także bardzo ładny stan. Bardzo piękny, bym powiedział. I dwa grosze, moi drodzy, rocznika dwadzieścia osiem. To jest bodajże trzysta złotych. Czekajcie, bo jestem naprawdę jestem ślepy. dwudziesty ósmy, nakład trzynaście milionów czterysta tysięcy, tak, trzysta złotych za stan pierwszy. A dwa grosze dwudziesty siódmy, także trzysta złotych za stan pierwszy. No i tu mam jeszcze, moi drodzy, pięć groszy, ale pięć groszy to już jest w stanie raczej czwartym. Widzimy korozję, moneta pewnie została wyłowiona gdzieś z wody.
Poczekajcie, ja się przyjrzę. Pozwólcie mi na chwileczkę. Tak, jest to ewidentna korozja monety, która znajdowała się w wodzie lub w mokrej, bardzo mokrej ziemi. Mhm. Także zakupy bardzo mi się udały. Warto, moi drodzy, rozglądać się za ciekawymi monetami i po prostu kupować. Co ładniejsze wysłać sobie do gradingu i na przyszłość zostawić, ewentualnie później sprzedać. Dobra, moi drodzy, zaś wyszedł dwadzieścia minut film, więc e, zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, jeszcze e, nie subskrybują, do subskrypcji. Na dole jest przycisk taki czerwony, wystarczy go kliknąć, ewentualnie jeszcze sobie nacisnąć dzwoneczek, będą Wam przychodziły powiadomienia, że coś wrzuciłem. E, oraz dziękuję już moim aktualnym subskrybentom za komentarze, łapki pod filmami i za Wasze subskrypcje oczywiście. Także będzie to na tyle, moi drodzy. Zachęcam do zbierania drugiej R P i wyszukiwania jak najpiękniejszych egzemplarzy. Także dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.